Here I am, just trying to be myself. It's a crazy world, looking to find my place, and all they do is here I am, just trying to run the race in the slow pace. All I'm trying to do is run, not win, and all they do is mirror, mirror, tell me, what is it about them? Living like it's their game. Karma said it better than me, you'll just end up losing.
Nie wiem, czy kiedyś zaczynaliśmy vloga o tej godzinie, bo jest osiemnasta i czekamy, aż przyjedzie pan odebrać meble. Wczoraj napisałam wiadomość do kogoś, kto próbował negocjować autko elektryczne Enzo i zaproponowałam niższą cenę. On zaproponował jeszcze niższą. No i się zgodziliśmy, bo chcemy się po prostu już teraz na tym etapie pozbyć wszystkich rzeczy, bo już to są dwa tygodnie, kiedy jesteśmy w trakcie przepro- wyprowadzki w zasadzie, nie przeprowadzki. E, I no słabo nam idzie. Słabo nam idzie, muszę to przyznać, ponieważ e, mamy nadal bardzo dużo rzeczy, musimy pomalować całe mieszkanie i jesteśmy w tak zwanej czarnej dupie. Tak więc e, postanowiliśmy, że sprzedamy bardzo tanio wszystko i jeszcze ten pan poprosił o numer telefonu, wysłaliśmy mu numer telefonu, zadzwonił i zapytał, co jeszcze mamy na sprzedaż. I powiedzieliśmy, że jak przyjedzie po te dwie rzeczy, w zasadzie trzy, ale dwie tematycznie, to wtedy resztę, to co będzie chciał, damy mu gratis. Oczywiście w ramach rozsądku, bo to, co chcemy zatrzymać, tego mu nie damy. Tak więc czy teraz czekamy, aż przyjedzie? Powinien w zasadzie niedługo być. I, i mamy nadzieję, że weźmie bardzo dużo rzeczy. Powiedział, że ma Mercedesa Sprintera, więc jakby nie było, może się tam zmieścić bardzo dużo rzeczy, w zależności też jaka wersja tego auta. Ale mamy nadzieję, że bardzo, bardzo dużo rzeczy mu się zmieści, bo inaczej nie wiem, jak my to wszystko ogarniemy, bo dzisiaj napisałam, próbowałam zrobić, się umówić na odebranie mebli przez Kringloopa. Dzisiaj jest bodajże czwartego listopada, a oni powiedzieli, że najszybciej mogą przyjechać dwudziestego pierwszego. My już wtedy będziemy, myślę, w Rumunii. <laughs> Więc powiedzieliśmy, że no niestety nas już tutaj nie będzie i że potrzebujemy znacznie szybciej odebrać te meble. I wtedy właśnie się nawinęła ta okazja, żeby ktoś to zabrał za darmo. Już na, na tym etapie, żeby ktoś to po prostu wziął. I tyle. Gigi powinien się przywitać. Gigi, dzień dobry. Halo.
No dzień dobry.
No i teraz wyszło szydło z worka, moi drodzy. <laughs> To są, <laughs> to są te meble, po które teraz przyjedzie pan. A reszta, no to w sumie to nie wiemy. No to są nasze ubrania, moje i dzieci. I tak, tak to się kręci. Dzieci... A, właśnie, zobaczcie, nie ma kanapy. Pozbyliśmy się jej. Przyjechał...
Hmm? E, nie mamy stolika, nie mamy kanapy, nie mamy już nic. No dobra, żartowałam. Tutaj mamy jeszcze e, półkę pod telewizor, półkę, to jest chyba szafka raczej, R T V. E, jeszcze tam te dwie szafki. Mamy nadzieję, że ten gościu, co teraz przyjeżdża, zabierze i to, i to, i to, i to, i generalnie wszystko. Poza dziećmi. To są nasze dzieci. Domówiliśmy na Amazonie takie worki do pakowania próżniowego. E, te są trochę lepszej jakości niż te, co mieliśmy wcześniej w ogóle, a te są z firmy Amazon Basics, czyli typowa amazonowa <laughs> e, marka i naprawdę są dużo, dużo lepsze. Tak więc e, mogę Wam je polecić póki co, bo... Co?
Będziemy szafy do góry.
Masz pomysł?
Tak.
To są czyste ciuchy, po prostu je teraz wypakowaliśmy z szafy, po którą przyjedzie pan, to są tylko nasze ciuchy sportowe. Chciałam Wam pokazać te rzeczy, co zapakowaliśmy w te worki do pakowania próżniowego. E, tego nie zasysaliśmy jakoś super mocno, bo to są buty i nie chcemy, żeby się odkształciły. Ale zobaczcie to, to się tak super zapakowało, bo te poprzednie worki, co mieliśmy, Boże, jakie tu jest już echo, się już zrobiło tak pusto. Em, worki, które mieliśmy wcześniej, to po jednym dniu już tam napływało trochę powietrza, a te super trzymają, naprawdę. Jest nadal super twarde, tak więc jestem zadowolona. No i oczywiście mamy opisane to, co trzeba. Co? Zdjęcie?
O, mama!
Co? Fotelik? W ogóle zobaczcie, ile mamy też książek. Ja nie wiem, co my z tym wszystkim zrobimy, bo to jest takie ciężkie, że naprawdę nie wiem. Na razie nie chcę chyba o tym myśleć. <laughs> A to i tak nie są wszystkie książki, bo już dużą część wyrzuciliśmy, jak był dzień kartonu. Wsadziliśmy do wielkiego kartonu, napakowaliśmy go i wyrzuciliśmy, bo jak przyjeżdżają po karton, nie, nie chcesz pilota, <laughs> to biorą po prostu to za darmo. Więc skorzystaliśmy z sytuacji. No i oczywiście trzeba też zdjąć karnisz, trzeba uzupełnić te dziury i dzieci płaczą, bo się kłócą. Jako że dochodzi już dziewiętnasta, to postanowiliśmy do niego napisać, kiedy tu będzie, bo mówił, że będzie około osiemnastej. I napisał, a wydaje mi się, że jutro po południu będzie lepiej. A Gigi odpisał, <laughs> że przygotował już wszystko, a on okej. No bo postawiliśmy te meble na środku wejścia, tak więc nie fajnie by było mieć tak jutro przez cały dzień. Nie wiemy, czy gościu przyjedzie, ale na pewno musimy zjeść, tak więc zabieramy się za gotowanie dzisiaj stroganow z kurczakiem, z ryżem, z pieczarkami, z pietruszką i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są wszystkie produkty. No i jeszcze e, trzeba oczywiście od siebie trochę dodać, typu bulion, masło, mąka, musztarda, takie podstawowe rzeczy. Nie jest to trudny przepis, bo są tylko cztery punkty. Ja takie lubię, bo często też są takie, co mają sześć punktów i wtedy to jest dużo do zrobienia. A tak to może zajmować dużo czasu, ale nie ma dużo do zrobienia, tak więc super.
Of glass devils in disguise. I can see right through your eyes. Baby, I can see your La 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 la. We're in a house made up of glass, devils in the skies. I can see right through your eyes, baby, I can see your lies. La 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 la. Here I am, trying to stand out in the crowd, have my own sound. How is it that the fake ones are always so loud? All they do is
Jakie dzisiaj są humory? Średnie. Wczoraj gościu nie przyjechał i napisałam do niego, czy w takim razie dzisiaj chce przyjechać i nic nie odpowiedział, tak więc jesteśmy dalej w czarnej dupie. No cóż, meble już tutaj przynieśliśmy, ale póki co będą tu stać. Nie wiem, co my z tym zrobimy. Niby wy, jakby ten gościu nie przyjechał już, no to chyba w, w niedzielę ktoś chce przyjechać. Generalnie jest to dla nas bardzo późno, ale w najgorszym wypadku jest to też ok. Ja teraz idę do kampera, bo trzeba dokończyć malowanie, żeby można było tam też już poukładać wszystko, bo te ubrania, co już zapakowaliśmy próżniowo, też chcemy już zanieść do kampera, bo bez sensu, żeby tutaj zalegały. Um, no, tak więc idę malować do kampera i zabieram Was ze sobą, tylko muszę wziąć tą rynienkę na farbę.
Here I am, I'm doing my own thing. Hell, I just wanna sing. Never wanted to impress, God bless, don't ever wanna have to. Mirror, mirror, tell me, what is it about them? Living like it's their game. In this world there's talkers and there's doers. Hey, we're all
No dużo lepiej to teraz wygląda. To jest część, którą będę dzisiaj malować, tylko że z tej strony. Ostatnio z tej pomalowałam i tak samo dużo lepiej to wygląda. Tu tak samo prawie nówka, tylko coś tu się zadrapało chyba. Ale to nic, i tak wygląda dużo lepiej. Jestem ciekawa, czy ta farba zastygła w środku, bo miałam tu przyjść na kolejny dzień, a już chyba dwa czy trzy dni minęły, a jej nie domknęłam. Łe, jest git, nada się jeszcze. Tylko trzeba to wymieszać. Chyba jednak najpierw tu posprzątam, zanim zacznę cokolwiek robić, bo masakra. Dobrze, że jest tu śmietnik niedaleko. To zdecydowaliśmy się pomalować na beżowo. O, już farba na palcach. Ale chciałabym tutaj jeszcze poprawić, bo widać, o, teraz widać takie prześwity. Nie jest to, to jakieś mocno rzucające się w oczy, ale mnie gryzie. Dobra, tutaj jest znacznie lepiej. Pamiętacie, tutaj były czerwone kropki? Nadal są. Um, gdzieś tu. Strasznie ten czerwony przebija, no ale co? I tak wygląda to dużo lepiej niż było. Jeszcze się postaram położyć jedną taką cieniutką warstwę tam, gdzie właśnie prześwituje. E, to już jest skończone. Najgorzej było z tym bokiem tutaj, jak oderwałam tą listwę, ale teraz już jest git.
No i po prostu kamper wygląda jak nowy. No poza tym białym tutaj, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Musi zostać taki, jaki jest. Nie wiem, może łatwiej by było tutaj po prostu kupić taki kawałek białej folii i to okleić. No ale to i tak nie teraz. E, tutaj na wejściu to wyglądało na bardzo brudne, teraz jest jak nowe, czyli super. Będziemy mieli super świeży start, że tak powiem, w nowej edycji naszego wyjazdu, bo będziemy mieli nowe listwy pod materac, nowy materac, odmalowanego kampera. E, ręczniki zamówiliśmy takie sportowe, takie cieniutkie, żeby nam nie zajmowały tyle miejsca i żeby szybko schły, bo uważamy, że zimą to będzie jeszcze bardziej ważne niż latem, bo, w la- bo latem to wszystko szybko wysycha, ale zimą no to może być już ciężej i żeby nie mieć wszystkiego tutaj tak porozwieszanego, żeby to schło, no to chcemy takie cieniutkie ręczniki, to znaczy już zamówiliśmy, więc będziemy je, będziemy je mieli. I myślę, że tym razem będziemy dużo lepiej przygotowani, ale i tak uważamy, że poprzednim razem też byliśmy dobrze przygotowani, tylko po prostu o niektórych rzeczach nie mogliśmy wiedzieć. Ale teraz e, myślę, że będzie nam dużo łatwiej, chociaż będzie zima, tak więc wszystko się tak naprawdę okaże w trakcie. Tu, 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 tu.
Tu są bardzo cienkie. No sorry.
Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że wylaliśmy farbę w bagażniku? No to teraz tej farby nie było w Actionie, więc musieliśmy jechać do kolejnego Actiona. Eee, I mamy nadzieję, że będzie tutaj ta farba, bo jak nie, to mamy, lekko mówiąc, przerąbane. To co za szczęście jest ta farba. Są dwie nawet chyba, bo w tym drugim Actionie tylko taka była. A to jest taki przełamany biały. Teoretycznie chyba teraz jest taki w naszym mieszkaniu, ale my już mamy dwie takie, więc takie kupimy. Ku-, kupimy. Eee, I tak nam powiedzieli, że nam biało mamy malować, więc... Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście mnie w tej scenerii, w tym mieszkaniu, ale tak mamy tutaj taką tapetę, którą trzeba niestety zdjąć. Nie, nie widzieliśmy jej za dużo, bo tutaj stała szafa, więc e, całkiem przysłonięta była ta tapeta. Już ją zaczęliśmy tutaj ściągać, możecie zobaczyć, dlatego tak brzydko wygląda tutaj też. Ona się w sumie zaczęła odklejać. Nie pamiętam dokładnie, jak my ją nakładaliśmy, ale wydaje mi się, że ona była samoprzylepna. Ale mogę się mylić, chociaż nie widzę tutaj nigdzie kleju, żeby wyciekał, tak więc możliwe, że była samoprzylepna. I ten klej się naprawdę mocno trzyma. Zobaczcie, tam się aż rozerwało, jak próbowaliśmy to odkleić. Więc y, mój tata przyszedł z pomysłem, żeby zrobić to wytwornicą pary, myjką ciśnieniową, nie wiem dokładnie jak to nazwać. To jest taka myjka z Karchera i ją się podłącza i po prostu będzie nam wytwarzać parę, która nam rozgrzeje i może trochę rozpuści ten klej, mamy taką nadzieję. I przez to może zejdzie łatwiej. Chcielibyśmy już zacząć malować ściany, bo zrozumieliśmy, że za tydzień to w zasadzie musimy być gotowi. Więc tak jeden po drugim pokoju będziemy malować. Dzisiaj chyba przeniesiemy łóżko z sypialni do salonu, ale to zobaczymy. Wczoraj byłam w kamperze dokończyć malowanie, więc tam już jest wszystko pomalowane, gotowe, tak więc wystarczy tylko skończyć posprzątać Skończyć sprzątanie i wtedy będziemy mogli tam pozanosić już niektóre rzeczy zasane próżniowo, chociaż siedem dni to już naprawdę dużo rzeczy można zanieść tak naprawdę. Dzisiaj się zabieramy za to, mam nadzieję, że nam pójdzie łatwo, bo powiem Wam szczerze, że tego to się akurat obawiam, bo zobaczcie, tutaj to naprawdę w porównaniu do tej poprzedniej tapety, w sensie tej z salonu, no to tutaj będzie mordęga. Jako że i ta szafa nam przeszkadza, będziemy musieli ją stąd wynieść e, i tak pomyślałam, bo już tutaj naprawdę dużo rzeczy się znalazło w salonie. Tutaj są dwie szafy, jest komoda, <laughs> jeszcze papier do wyrzucenia, ale że raz na miesiąc odbierają, to mamy problem. Eee, I tak pomyślałam, a w ogóle ktoś mi teraz napisał, że chyba jutro przyjedzie po to, ale pomyślałam, żeby zrobić miejsce na dużą szafę, to przeniesiemy tu, ale najpierw musimy tu zrobić miejsce, tak więc za to się teraz zabierzemy. Powiem tak, duże rzeczy już stąd wyrzuciliśmy, chodzi dokładnie o ten kącik zabaw dla dzieci i bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo prezentów od innych ludzi i ciężko się to wszystko wyrzuca albo oddaje za darmo, ale myślę, że to jest super trening na to, żeby nie przywiązywać się do rzeczy i żeby być trochę bardziej minimalistycznym, bo zdecydowanie u nas to teraz jest na tapecie, że minimalizm jest najważniejszy, bo nie mamy tyle miejsca, więc naprawdę nad każdą rzeczą musimy się zastanowić dwadzieścia razy w momencie, kiedy myślimy, że a może weźmiemy, no to a czy na pewno, a czy na pewno, a czy na pewno, a czy na pewno, a czy na pewno. Ale jeżeli jest w głowie od razu nie, no to bez zastanawiania wyrzucamy, bo uwierzcie, że tych rzeczy naprawdę jest tyle, już myślę, że nawet nie wiem ile worków, ale bardzo dużo worków rzeczy wyrzuciliśmy, głównie tekstylia, właśnie pościele i tak dalej, no bo nie będzie nam to teraz potrzebne, a pościel zawsze można kupić, to nie jest jakiś ogromny wydatek. No ale bolą te rzeczy, bo wiecie, mimo wszystko kiedyś pracowaliśmy na te rzeczy, nadal pracujemy na wszystko, co kupujemy, ale chodzi o to po prostu, że no to były nasze pieniądze, czyli nasz czas i trzeba było to wyrzucić. Dlatego teraz jeszcze no po prostu jest to ogromny trening na to, żeby nie kupować niepotrzebnych rzeczy, które później leżą w szafie bez sensu. Myślę, że każdy powinien sobie chociaż raz w życiu zrobić coś takiego, bo później jak się widzi, ile rzeczy rzeczywiście w domu się nie używa, no to daje to do myślenia, naprawdę.
It's blocked. I, I think I have to push it.
Mom.
I'm gonna push it.
How, how much you need?
Millimeters.
How many? Because if it's ten millimeters.
I need two or three.
Mom. Ah.
I pushed it. I was afraid I'm gonna break something, but I need it out. I think it's good. Schodzi znacznie lepiej niż myśleliśmy. To jest w ogóle tylko klej zmieszany z niebieską farbą już. I nie spodziewaliśmy się w ogóle, że to tak łatwo pójdzie, ale to wszystko dzięki właśnie tej parze, bo ta para rozpuszcza ten klej, jesteśmy w stanie go zgarnąć. Jestem ciekawa, czy jeszcze trochę się tu ślizga, więc myślę, że kilka razy będziemy musieli tak porobić, ale jestem pod wrażeniem, bo naprawdę spodziewaliśmy się, że to będzie ciężka robota, a tu zobaczcie, to jest jeden ruch i tyle kleju schodzi. W salonie jak myłam e, szmatką ściany, to była masakra i cały czas mi się ta ręka ślizgała. Tym myślę, że wiecie, rozpuścić, zdjąć, rozpuścić, zdjąć i będzie chwila i koniec roboty. Powiem Wam, że tą część już zrobiłam tak, e, tam porobiłam po dwa razy, a tutaj po raz. Jest naprawdę super, już widziałam, że nawet farbę ściągałam, tak więc cieszę się, że to tak szybko idzie. Jeszcze druga połowa została, ale to zrobimy później, bo Gigi musi położyć Zoe spać, a ja właśnie dostałam powiadomienie, że mam paczki do odbioru z Vinted, tak więc ja pojadę po paczki. No i czas kontynuować to, co zaczęliśmy. Jeszcze trochę zostało, ale już nie tak dużo. Mam nadzieję, że to pójdzie szybko, sprawnie, łatwo, świetnie. <laughs>
Acum, acum tata sare, ok? Așa.
O Jezus! You didn't break the bed? <laughs> Co jest, Chucky?
<laughs> Enzo się też bawi. E, nakładaliśmy właśnie pokrowiec na materac, bo przed chwilą, przed chwilą, dwa, trzy, trzy, czy trzy dni temu go praliśmy. Ten materac ma, ma już pięć lat, więc nie jest w idealnym stanie i moim zdaniem nie jest już taki wygodny, jak był kiedyś, ale nadal jakby jest... Jezu, Enzo! Nadal da się go używać. Jak byliśmy w Rumunii, to kupowałam taką, powiedzmy, zdrową wegetę, gdzie były same po prostu warzywa i sól. E, no ale że teraz w polskim, że nam się po prostu tamto skończyło i że w polskim sklepie nie było bulionetek ani nic takiego lepszego, to wzięłam wegetę bez dodatku glutaminianu sodu. I tak sobie stoję tutaj, czytam i patrzę, że z Chorwacji jest ten produkt. I byłam, powiem Wam szczerze, zaskoczona, bo nie znam żadnego innego popularnego produktu, e, który jest wyprodukowany w Chorwacji. Bo na przykład e, wegety to też Gigiego mama używa, to jest bardzo popularny produkt też w Rumunii, więc obstawiam, że w wielu krajach jest po prostu popularny. E, I mówię do Gigiego, że nie zgadnie, z jakiego kraju jest, ale żeby spróbował. I ja mu próbowałam zasłonić, bo on się tam patrzył e, i mówię, ale czemu ty mi zasłaniasz? To nie jest tak, że mogę zoomować i powiedzieć, że to jest z Chorwacji albo z Grecji, a ja, <laughs> ja po prostu byłam w szoku, zbierałam po prostu szczękę z podłogi. Od razu mnie zamurował, mówię, co skąd wiedziałeś? Jakie są szanse? No i tym sposobem sprzedaliśmy wszystko, co mieliśmy. <laughs> Gigi się cieszy, bo bał się, że będzie musiał komuś zapłacić, żeby zabrał te meble. A koniec końców sprzedaliśmy wszystko. Trzy białe szafy, dwa regały te takie z kwadratowymi okienkami i z pojemniczkami, szafa ze setu dziecięcego razem z komodą, z przewijakiem i szafka pod telewizję. I słuchajcie, za to wszystko, na początku bez szafki, thank you Gigi, na początku bez szafki pod T V E, dał nam siedemdziesiąt pięć euro, tak się umówiliśmy, chcieliśmy to po prostu się tego pozbyć, więc dali-, dawaliśmy za wszystko okazyjną cenę, bo teoretycznie przyjechał tylko po szafy, ale mu napisałam, że jak będzie chciał, to mamy więcej rzeczy i powiedział, że zobaczy, jak przyjedzie tu. No i koniec końców za wszystko dał nam, e, w całości sto euro. E, my za szafkę pod T V chcieliśmy dziesięć euro, powiedzieliśmy sobie między nami, że po prostu chcemy, żeby to zabrał. E, a on powiedział, że da nam dwadzieścia pięć, bo jest tego warta i żeby była okrągła suma, bo za tyle, e, mebli, <laughs> które on wziął, sto euro to jest naprawdę nic. Cały dom można urządzić tutaj za sto euro. No, tak więc, moi drodzy, jest pustka. Wczoraj tam było tyle rzeczy, tam tak samo pustka, tylko no niestety mamy jeszcze trochę, e, rzeczy do wyrzucenia i te, głównie to ciuchy, patrzcie, tam na stole są ciuchy, za nami są ciuchy, o, ciuchy, ciuchy. Tak więc ciuchy to jest u nas największy problem na ten moment i one będą zajmować najwięcej miejsca w naszym kamperze, ale to nic, sobie poradzimy. Mamy też nadal worki próżniowe, żeby je używać, a nie po to, żeby leżały i nieużywane, tak więc na pewno ich będziemy używać. I tak, w końcu możemy zacząć malować. Ale zanim zaczniemy malować, musimy wszystkie ściany trochę tak przynajmniej Swifferem przetrzeć albo odkurzyć, bo jest na nich trochę kurzu, a jak zaczniemy malować na biało, to mój tata powiedział, że tak robił u, e, w takim jednym pokoju i, e, po prostu ten kurz się tak rozcierał, że były czarne tak jak krechy. Więc po prostu chyba odkurzymy ściany, sufit i zaczniemy malować. Ale zanim będziemy malować, trzeba okleić, a oklejanie jest najgorszą rzeczą. Najgorszą. Boję się oklejania. You are excited for putting the tape?
I am excited uh, to living.
Very excited. Nie, nie możemy się doczekać, aż stąd wyjedziemy. Naprawdę. Jeszcze dzisiaj jest równy tydzień. Równy tydzień. Nie mogę się doczekać tak samo. Powiem, a, ten pan, co teraz od nas kupił, e, meble, powiedział, że on też mieszkał w wanie, w kamperze półtora roku. Holandia, Belgia i Francja. E, I dla niego teraz jest ciężkie żyć w domu, a, ni-, aniżeli było w kamperze. Ja mówię, że dla nas to samo. Dla nas by było gorzej tutaj zostać, niż mieszkać w kamperze i sobie radzić z tymi wszystkimi, em, rzeczami, które są trochę inne w kamperze. No, tak więc widzimy się w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam za to, że byliście dzisiaj z nami. Nie możemy się doczekać naprawdę, aż już wyjedziemy. To jest po prostu...
Like and subscribe.
Dobrze mówi. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Wszystko. Dla Was jest to za darmo, a nam naprawdę pomaga. Jest dla nas ważne. Tak więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa. Send a kiss. Send a kiss. <laughs>